Dzień drugi, moi drodzy, wyprawy tutaj właśnie do Doliny Śmierci. Idziemy właśnie zjeść śniadanie tutaj w Denny's. Denny's to jest taka sieć e, jakby jadalni, tak bym to nazwał, takich restauracji. Oni tam mają praktycznie wszystko. Jesteśmy jeszcze w miasteczku e, Betty, tutaj w Nevadzie, i chciałem wam coś pokazać, bo to jest pierwsze miejsce, w którym tak naprawdę widzę takie dzikie osły. Zobaczcie, chodzą sobie normalnie po mieście. Dzikie osły. Nie mam nic, kolego. Nie mam nic. Ale jaja, jeszcze dzikich osłów to nie widziałem. <laughs> Wczoraj właśnie jak przyjechaliśmy tutaj i zrobiliśmy taką szybką drzemkę w samochodzie, dosłownie półtorej godzinki, to słyszeliśmy je. I mówię, gdzie one są? No i dzisiaj w końcu przyszły tutaj na, na stację. Pełno ich jest w całym mieście. Teraz jechaliśmy właśnie z myjni, to wszędzie były osły. Cześć moi drodzy, witam was w kolejnym dniu tutaj wyjazdu po Dolinie Śmierci. Przyjechaliśmy właśnie do miejsca, które nazywa się Golden Canyon Trail. Jest to taki szlak, który możecie właśnie zobaczyć za mną. Za chwileczkę wam tam wszystko pokażę. Bardzo widowiskowe miejsce, także myślę, że wam się spodoba. Także usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. No i tak, zaczynamy. Golden Canyon, półtorej mili, czyli dwa przecinek cztery kilometra. Potem jest Zabriskie Point, czy jakoś tak to się czyta, macie dwa przecinek dziewięć. Nie wiem jeszcze, czy to przejdziemy, ale na pewno zrobimy tą Gower Gulch Loop, czyli cztery przecinek trzy. Czyli łącznie około dziewięć kilometrów taką pętlę. Myślę, że ze trzy godzinki nam to zajmie.
Przeglądałem dzisiaj materiały z wczoraj i powiem wam, że ten Media Mod naprawdę daje radę, bo audio w tych właśnie momentach, gdzie na przykład wczoraj bardzo wiało, jest nawet znośne. Na pewno dużo lepsze niż gdybym nagrywał to ósemką, bo wtedy byście po prostu nic nie słyszeli. A tutaj jednak ten, wiecie, taki mikrofon i ta malutka gąbka tłumią ten wiatr. No i dzisiaj też to samo. Właśnie już sprawdzałem pierwsze jakby ujęcie z dzisiejszego dnia, gdzie wiało właśnie tak na maksa. To wszystko brzmi dobrze, także spoko. Myślę, że dziewiątka zostaje, a tą ósemkę, którą jeszcze mam, no bo ona normalnie działa, będę jej po prostu używał jako takiej awaryjnej kamery, albo tej kamery, którą po prostu czasami gdzieś przyczepiam za samochodem, bo ona też czasami spada po prostu z tej przystawki, więc tej ósemki już mi nie będzie szkoda. Niech się tam z nią dzieje co chce. No o, widać, że tam ludzie wchodzili. Zobaczcie, jakie tutaj są widoki. Macie takie jakby korytarze tutaj. I widać, że tam ludzie właśnie wchodzili na górę tutaj tego szczytu. No super, powiem wam tak. Dolina Śmierci na pewno jest takim dużym pozytywnym zaskoczeniem dla mnie, bo ja sobie to wyobrażałem głównie jako taką, wiecie, płaską pustynię, ten najniższy punkt i tak naprawdę tyle. A wczoraj zobaczyliśmy kilka takich naprawdę fajnych szlaków. Jeżeli na przykład nie widzieliście tego filmu z wczoraj, zapraszam, zobaczcie sobie. Odwiedziliśmy taki duży krater na początku, potem kilka fajnych szlaków, jeden kanion. Także no jest to pozytywne zaskoczenie, na pewno jest tutaj co oglądać. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że nie każdy lubi oglądać takie kamienie, ale muszę wam powiedzieć, że przebywanie w takich ekstremalnych warunkach właśnie pogodowych, jak tutaj w Dolinie Śmierci, gdzie jest na maksa sucho i bardzo gorąco, no nie wiem, coś w tym jest. Jakoś to właśnie działa na człowieka pozytywnie. Ja się tutaj czuję bardzo dobrze. Właśnie możliwość pochodzenia po tych szlakach, pozwiedzanie tych takich kanionów jest super. I widzicie, macie na przykład tutaj główny szlak A tutaj macie zejście na bok do takich ciasnych przejść. Nie wiem, gdzie to idzie, ale zajrzę tutaj tylko za róg zobaczyć. A ten się kończy tutaj chyba? Zobaczmy. Widać, że ludzie tutaj chodzili, bo jest wydeptane. E, ciągnie się jeszcze tam dalej. Jedna rzecz, którą zauważyłem z tym media modem właśnie na kamerze, która do końca mi się nie podoba, wiecie, nie podoba mi się to za bardzo, bo jeżeli włączycie sobie ten media mod, to on albo nagrywa głównie z przodu, albo głównie z tyłu. I no ja mam zwyczaj, wiecie, w nagrywaniu, że na przykład mówię, mówię do was i od razu odwracam sobie kamerę i potem mówię z tyłu kamery, a teraz muszę w momencie, kiedy na przykład odwrócę kamerę, muszę skończyć ujęcie, przełączyć sobie ustawienie. To jest jedno kliknięcie tak naprawdę, żeby przełączyć mikrofon na tył i wtedy muszę nagrywać. Mogę nagrywać właśnie dźwięk z tyłu. Trochę e, może i to jest może irytujące, nie wiem, ale no coś, do czego się muszę po prostu przyzwyczaić. A tak poza tym jak najbardziej na plus. No i dotarliśmy do pierwszego punktu widokowego. Tutaj jest jeszcze troszeczkę lepszy widok, zaraz wam pokażę, ale chciałem wam to zaprezentować. Teraz zobaczcie, to się nazywa właśnie Golden Cathedral. Taki piękny widok na właśnie wypłukane skały. Woda wypłukuje te szczeliny i nadaje właśnie tym skałom taki kształt. Najlepszy widok będziecie mieli z drona, także za chwileczkę wam pokażę, jak to wygląda, bo dron już jest przygotowany i lecimy. No i tak to wygląda. Zobaczcie sobie, naprawdę rewelacyjne widoki. Trochę tutaj cieniu. No i takie dwa fajne kamienie, które akurat właśnie oparły się o siebie i można tutaj przejść. Super.
No i tak naprawdę tam jeszcze można iść wysoko w górę, ale my robimy dzisiaj ten najdłuższy szlak, więc to sobie odpuszczę. Mam nadzieję, że ujęcia z drona wam się podobały. Możecie zobaczyć cały ten obszar tutaj. No naprawdę super, super to wygląda. Uuu, kurde, zobaczcie. Rewelacja naprawdę. Klimaty jak na innej planecie, jak na Marsie. Teraz wiemy, gdzie oni to wszystko kręcą. <laughs> W Dolinie Śmierci.
A kręcili jakiś film tu, no nie?
Tak, było pełno filmów kręcone.
Czekaj, Mad Maxa to gdzie, gdzie oni kręcili?
Mad... A może i tutaj nawet Mad Maxa kręcili, albo tam na tych Salt Flats przy, yy, przy Salt Lake City, na Bonneville. Widoki pierwsza klasa. Tylko gorąco się robi. Dobry pomysł, żeby właśnie wyjść rano, jak najwcześniej możecie i przyjechać tutaj na szlak, bo w południe, tak jak wczoraj już chodziliśmy, a wczoraj było odrobinę chłodniej niż dzisiaj, to powiem wam, że naprawdę już było na maksa gorąco. Dzisiaj ma być stuwa. Wczoraj miało być osiemdziesiąt dwa, w sumie, w sumie było ile? osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt osiem, czyli dychę więcej, czyli trzydzieści siedem stopni Celsjusza. Dzisiaj zapowiadali stówkę, czyli jakoś tam prawie czterdzieści stopni. No i jeżeli dzisiaj znowu będzie cieplej niż wczoraj, no to możemy się spodziewać czterdziestu paru stopni. Dlatego lecimy dalej, zanim zrobi się za gorąco. Chciałem zwrócić waszą uwagę na jeszcze jedną rzecz. Zobaczcie, błękit tego nieba. I uwierzcie mi, że to nie jest kamera GoPro przekoloryzowująca to niebo. Tak to tutaj wygląda na żywo. Aż po prostu nie dowierzaliśmy, jak to zobaczyliśmy. Nie ma w ogóle chmur, tak jak widzicie. Jest słońce bezlitosne. Ale tutaj zobaczcie to odcięcie właśnie, błękitne niebo i tutaj te jasne góry. No naprawdę niesamowicie to wygląda. To niebo jest jeszcze bardziej błękitne tutaj niż w Reno. No tutaj też będzie niezły klimat. Gałąź, gałąź. A my zmierzamy tam w tamtym kierunku. Podejrzewam, że będziemy szli tą ścieżką pod szczytem i potem dookoła tam i na dół z powrotem do parkingu. Mam nadzieję, że widzicie te widoki za mną.
Widzicie, tutaj z tej strony i z tej. Ja wam powiem tak, szczerze, nigdy nie widziałem takiej kolorystyki właśnie skał. To nawet nie są skały, wiecie, bo to jest wypłukany taki piach na maksa suchy, ale tak jak spojrzycie tutaj, no to tam jest spokojnie z pięć sześć różnych kolorów w takich pasach. Rewelacyjnie to wygląda. Polecam każdemu właśnie przejść ten szlak, bo moim zdaniem jest to jeden z bardziej widowiskowych tutaj w całym parku. Tak, to jest tak, o, ale super widoki, ale super widoki. Wchodzimy dziesięć metrów dalej i widoki jeszcze lepsze. Widzicie tutaj te pasy? Naprawdę super to wygląda. Huu. A my teraz piłujemy tutaj pod górę i potem mam nadzieję, że już będziemy tylko szli w dół. Zobaczcie to, tam jest jakby taka główna dolina w tym miejscu i wszystkie te góry właśnie zbierają się jakby w jednym miejscu tutaj na środku. I tak jak zobaczycie, to każda z tych górek ma wydeptany szlak przez ludzi. Także mocno schodzony tutaj jest ten cały obszar.
Na dziewięciokilometrowy szlak wzięliśmy ze sobą tutaj po dwa litry wody i myślę, że to jest taka ok ilość. Właśnie jeżeli na przykład jesteście przyzwyczajeni do suchego klimatu i dużo chodzicie po górach, no to jak najbardziej dwa litry wody to jest wystarczająco. Tylko pamiętajcie, ten szlak naprawdę trzeba przejść rano, zanim słońce wzejdzie, wiecie, na południe, bo wtedy robi się tutaj za gorąco. Teraz już mogę wam spokojnie powiedzieć, że jest na maksa ciepło i nawet staliśmy w cieniu i po prostu lało się z nas, bo powietrze, te skały, wszystko tutaj już jest tak nagrzane, że jest po prostu gorąco wszędzie, gdzie byście nie stanęli. Także pamiętajcie o tym, ale nie zniechęcajcie się do tego ze względu na to, że jest tutaj na przykład gorąco i na maksa sucho, bo widoki są warte. Zresztą możecie zobaczyć to właśnie na ujęciach z drona, no i z GoPro. Staram się wam pokazać jak najwięcej, tylko że tego tutaj jest tak dużo, że ciężko jest się praktycznie cały czas zatrzymywać, wiecie, coś nagrywać, robić zdjęcia, żeby wam to wszystko pokazać. Dlatego wpiszcie sobie ten szlak właśnie na waszą listę. Jeżeli chcecie właśnie zwiedzać tutaj zachód Stanów, no to to jest miejsce, które powinniście na pewno odwiedzić. Pierwszy upadek kamery zaliczony. <laughs> Porysowała się soczewka. Nie, wszystko spoko, jest dobrze. To jest chyba najbardziej pustynna pustynia, na jakiej byłem do tej pory. Naprawdę. Takiego suchego klimatu i takiego upału to dawno nie doświadczyłem. W Dubaju, jak byłem kilka lat temu, no to tam było na maksa gorąco, bo w najgorętszy dzień było chyba pięćdziesiąt jeden stopni, ale było super wilgotno. A tutaj jest z kolei przeciwny klimat, na maksa sucho. Cały szlak jest bardzo fajnie oznaczony. Zobaczcie, doszliśmy do punktu właśnie, gdzie szlak dzieli się tutaj na kolejne dwa. W tą stronę idziecie do tak zwanego Zabriskie Point albo Żeberski. Czytajcie sobie to jak chcecie. Tam macie jeden przecinek osiem kilometra, a nam zostało jeszcze, żeby wrócić do samochodu, cztery kilometry, czyli już tak naprawdę zrobiliśmy dużą część tego szlaku, ponad pięć, no, ponad pięć kilometrów w tym momencie.
A tutaj zobaczcie sobie cały ten teren, tak jak widzicie, tam idzie Wojtek z przodu. To jest koryto takiej tymczasowej rzeki. Tutaj w Dolinie Śmierci, jeżeli jest zapowiadany deszcz i jest duża szansa właśnie, że spadnie ten deszcz w górach, nawet przy Dolinie Śmierci, to wtedy cała Dolina Śmierci zostaje zalana wodą. To się nazywa flash flood. Woda po prostu zaczyna spływać z tych wszystkich górek. Tam widzicie te góry daleko, zaczyna ta woda spływać, drąży tutaj te takie skały i niestety stwarza niesamowite zagrożenie dla ludzi, bo ta woda po prostu płynie tutaj taką falą z ziemią, z kamieniami, wiecie, powiedzmy metrowa fala płynie i wszystko, zmywa wszystko tutaj. Wczoraj jak byliśmy w barze, to barman nam akurat mówił, że możliwe, że będzie flash flood, czyli po prostu zostanie dolina zalana, ale niestety, no niestety i stety, nie, nie było powodzi, nie spadło wystarczająco dużo deszczu, ale w mieście, do którego właśnie pojechaliśmy do hotelu, tam normalnie było na maksa dużo wody.
Rigid lions dressed in suits, we don't get there. Fancy shoes and a ton of taboos at best. Burn the country.
No i w momencie, kiedy pojawia się, wiecie, takie zagrożenie tym flash flood, czyli po prostu powodzią tutaj, taką gwałtowną, to zamykają praktycznie wszystkie te szlaki, wszystkie te takie drogi poboczne i też ogólnie jest zalecane, żeby nie wjeżdżać tutaj do Doliny Śmierci, bo no, może się to skończyć niefajnie. Wiecie, jak ta woda spływa z tymi kamieniami, z tym wszystkim z tych gór i na przykład zaparkujecie gdzieś tutaj przy wejściu na szlak, tak jak my zaparkowaliśmy i byłaby akurat taka szybka powódź, no to mogłoby się to skończyć trochę nieciekawo. Wtedy w takim momencie trzeba po prostu uciekać w wyższy punkt, jeżeli złapałby was tutaj kiedyś deszcz. Wiecie, taka pogoda jednak tutaj się przydarza, bo tak jak ja tu przyjechałem dwa razy, to raz padał śnieg, potem deszcz i drugi raz jak przyjechałem, to też padał deszcz właśnie w okresie zimowym. No teraz już bliżej lata deszczu i wody coraz mniej, także zagrożenie też coraz mniejsze, ale bądźcie tego świadomi.
No i tak, pierwsza część szlaku zdecydowanie bardziej widowiskowa ze względu na te wszystkie kolorowe górki, które możecie zobaczyć w momencie, jak tylko podejdziecie odrobinę pod górę. Druga część, a to jest takie bardziej wracanie już do e, parkingu moim zdaniem. I tak jest jeszcze ładnie, ale powiem wam, że to już nie przebija jakby tego pierwszego widoku tam właśnie z góry. Można ten szlak tak naprawdę iść w którą stronę chcecie. Jeżeli mogę wam polecić, no to najpierw udajcie się w kierunku tej cathedral, tej katedry, czyli tej takiej dużej czerwonej skały i potem sobie zejdźcie tutaj do tego koryta. No i powiedziałem, że druga część nie jest jakoś widowiskowa, jednak jest. <laughs> Jak to mówią, nie dziel skóry na niedźwiedziu. Też jest spoko. Widzicie, idziecie sobie takim e, kanionem dosyć wąskim. Także fajnie to wygląda. No i tak, zbliżamy się już do końca i zaraz wam pokażę to, o czym wam mówiłem, jaką moc tak naprawdę mają te takie flash floods tutaj, te powodzie gwałtowne, bo jak to zobaczycie, to naprawdę moim zdaniem to jest urwanie dupy, jak to mówią. Jakie to jest głębokie w ogóle, nie? No i tak, tutaj się kończy ten szlak, gdzie idziecie w rzece. Dużym wodospadem, który oczywiście teraz nie istnieje, bo to są takie, wiecie, tymczasowe wodospady. No a wy sobie idziecie tamtędy wzdłuż i zobaczcie tutaj koryto tej rzeki. Tamta ściana spokojnie ma, nie wiem, kilka metrów. Widzicie, jaką moc ma ta woda i tam jest droga i akurat droga przejeżdża przez to koryto rzeki, czyli jak tutaj przydarza się ta powódź, to ta woda po prostu przepływa tam właśnie przez tą rzekę. Widzicie, tam samochód sobie jedzie. Oh. No i tak, jesteśmy już praktycznie przy parkingu. Tak jak zobaczycie, tam o, stoją samochody.
Powiem wam tak, ogólnie podsumowując ten szlak, rewelacja. Przepiękne widoki. Jeden z ładniejszych szlaków, na których byłem w tym roku. Drugi, powiedziałbym, to byłby Narrows. Chociażby, wiecie, te szlaki są takie zupełnie inne od siebie. Ale i tak, ten jest piękny, Narrows było piękne. Tutaj naprawdę polecam przyjechać z samego rana, wziąć ze sobą minimum dwa litry wody na przejście tego szlaku właśnie Golden Canyon, bo robi się gorąco, będziecie się bardzo, bardzo pocić i odwadniać niesamowicie szybko. To, co ja robię w momencie, kiedy na przykład wchodzę na taki szlak, to przez pierwszą połowę tak naprawdę staram się pić jak najmniej wody i tą pierwszą połowę szlaku przeszedłem, można powiedzieć, na takiej ilości wody, czyli pół butelki. I dopiero potem, jak już wiem, ile mniej więcej mi jeszcze zostało do przejścia, zaczynam wypijać swoją wodę. No i teraz doszedłem, akurat miałem ostatnią butelkę w plecaku. Skończę ją, zanim dojdziemy do samochodu i jest git. Także, moi drodzy, serdecznie polecam odwiedzić Dolinę Śmierci, odwiedzić Golden Canyon. Przepiękne miejsca, na pewno nie pożałujecie, jeżeli to zobaczycie. My teraz jeszcze jedziemy w tym momencie na taki punkt widokowy, z którego widać właśnie całą tą dolinę, którą mogliście zobaczyć na ujęciach z drona. I tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o Dolinę Śmierci. Także jeżeli jesteście nowi na tym kanale, chciałbym Was serdecznie zaprosić do subskrybowania. Jeżeli ten film Wam się podobał, no to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie, no to napiszcie, co Wam się na przykład nie podobało. No i co? Myślę, że to wszystko. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym. Cześć!
We are, we are two peas in a pod, two peas in a pod, two peas in a